Cześć, witam wszystkim w kolejnym odcinku z gry Age of History dwa. W dzisiejszym odcinku będziemy najeżdżali resztki Niemiec. Ponieważ zaczęliśmy już to robić w ostatnim odcinku, ale e, nie wszystko poszło zgodnie z planem. Już nie starczyło nam jakichś magicznych gwiazdek. Ale teraz sądzę, że już dokończymy naszego dzieła. Ponieważ, no właśnie, to nie, Niemcy nie mają jakichś żadnych takich większych sił. Więc myślę, że to na spokojnie zrobimy. Tutaj jeszcze damy dużo wojska, żeby nie mógł się nigdzie ruszyć ten jakiś mały oddział, który się przedostał. Nawet za bardzo nie wiem jak. Okej, cyk, cyk. A i tu już gwiazdek nie ma, dobra. Okej, Niemcy jakkolwiek przejęli nasze najmniejsze siły. Ale na spokojnie, spokojnie, wszystko pod kontro-, wszystko pod kontrolą. Okej, cyk. Cyk, cyk. Cyk i cyk. To czemu oni w ogóle mnie atakują? Przecież to nawet nie jest jeden tysiąc wojska. Okej, cyk, cyk i cyk. No i teraz już starczy nam? Czy jeszcze nie? Okej, mamy to. Mamy Niemcy. Za chwilę jeszcze wszystkim pokażę, jak to się prezentuje. Tylko jeszcze to trzeba wszystko poasymilować. Okej, okej, tutaj też. A to już chyba nie trzeba, jak to sześćdziesiąt pięć procent, nie. Już to ja zrobię. Jeszcze gdzieś? Nie, tutaj jeszcze nie. Okej, tak to się... Uuu! Tak to się prezentuje. Mamy praktycznie całą, mamy po, połowę Europy, połowę, jeszcze nie całą. Więc teraz moglibyśmy w sumie już podbić teraz ten Belgię i ten, jak to nazywa? No, Nederlandcy, no. Nie, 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 jak to się nazywa po polsku, nie pamiętam. Dlatego My się tylko już możemy przystąpić do ataku. To jest tak mało wojska. Tu produkowane. Albo tak mało. Dobra. Z Finlandią! Czemu z Finlandią? Finlandia. Mamy pokojowe. Tak. Z... Nic za nic. No i bardzo dobrze. Gdzie, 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 gdzie? Gdzie jeden procent? T. T, T, T. Chwila, chwila, muszę sobie tam trochę jeszcze pieniędzy porobić. Okej. Okej. Jeszcze. Oj. To jest pro-, to jest problem. Duży problem. Dobra. Eee, wiem, że jestem... Dobra, tam może zakloni sobie zajmować te swoje tereny. Już za chwilę opór, już za chwilę opór będzie. Na spokojnie. To nie są duże siły. Do Warszawy nie dotrą. E, dobra. Teraz wszystkie wojska tutaj. Prosimy na granicę. Okej. Aktualnie od-, odwołuję atak na Belgię i Niderlandsy. A na Holandię, o, teraz, teraz sobie przypomniałem. No, wracaj. Gdzie ja jestem? Tu, tu gdzieś, o tu. O tu, dawaj jeszcze więcej. A i też dawaj. Tak mało pieniędzy dostaję. Nie, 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 nie. Warszawy nie zajmiecie. Ale tutaj mogę zająć trochę waszych, wiecie, terenów. Bo czemu nie? Tak? Prawda? Ja to jest jakiekolwiek jeszcze większe siły. Jedyne co muszę, to tak by przytrzymać Rosję. Oj, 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 oj. Czemu ja mam na minusie już pieniądze? Chwila. Czemu jestem... Jestem pierwszy na świecie? Nie no, co ty gadasz? Ja jestem pierwszy na świecie. Może w przych... Dobra. Chwila, chwila, chwila. Ja bardzo przepraszam, przepraszam. Ten yy, mój lud. Że takie wysokie podatki, no ale wiecie, no wojna i tego. Armia się, armia sama się nie zrobi. Rozumiecie? Chyba. Dobra, czy mogę zaatakować to są jednym żołnierzem?
Aha, minimalne wymaga na dziesięć. To ale tutaj przecież już idzie jeden. To dziesięć. Tutaj też. Eee, I okej, tu już idą posiłki. Ale dobrze się bronię. Jak na to, że mam tysiąc czterysta chyba ludzi, to się bronię bardzo dobrze, moim zdaniem. Dobra, więc tutaj jeszcze trzeba im nosa trochę utrzeć. Więc no. O! Co, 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 co teraz, co teraz, co teraz? Eee, przyrost populacji. O nie, wpływ, wpływ z podatków mogłem. Ajajajajajaj, inwestycje. Oj, nie, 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 nie. No kusi to tak zrobić, ale... Dobra, walić. Aktualnie jedyne co potrzebuję to pieniądze. Oj. Dobra. Witam z powrotem, tym razem z moimi normalnymi siłami. Ja tam jakimiś szczątkami tego. Teraz możemy zacząć prawdziwą zabawę. Okej, dzień dobry. O, w końcu mamy pieniądze. Dobra, no to robimy, robimy. Robimy, robimy. Tutaj też trochę. Aktualnie tam na dole walczyć, bo oni tam chyba wojska nie ma, bo się w ogóle nie ruszają. A nie, tak mają. To za chwilę nie będą mieli. E, tutaj pójdzie cyk połowa, tutaj też połowa. Tutaj całość, tutaj też całość. Okej, tutaj tak. Tutaj gdzie oni w ogóle idą? Tutaj kolejne dziesięć tysięcy. Ile ja tego mam? Co? Więc nie zaopatrywana. Ale która? Dobra, a później oczywiście trochę, no, rozwiążę naszej armii. Ale za chwilę. Ktoś tu sobie nie pstryczka w nos. Proszę bardzo, dziesięć tysięcy. Tutaj proszę kolejne. Specjalnie dla was przygotowałem te wojska. Okej, tutaj oni się już wycofują.
No tutaj po prostu będzie taka zabawa w kotka i myszkę z nimi, no. Czy ktoś nie ma wojska, to po prostu nie ma jak walczyć. Się boi. No to ten już. Proszę bardzo, na Warszawę oczywiście zawsze coś musi być. Cyk. No a tutaj też trzeba jeszcze trochę wojska, to i też. Na Kraków. Ajajajajaj. Dobra, Rosja zostaje powoli wyganiana. Oj. Słowacja się rozbestwia. Dobra, Słowacja aktualnie można chyba odpuścić. Albo walić. Odpuszczamy Słowacji. Tutaj też trzeba coś tam dać. To już zabiję tutaj. Te siły jakieś. Najmniejsze na całym świecie. A niech tutaj to wejdzie po prostu tu. Wejdzie tu. Oj, oj, oj! Tak nie chciałem. Czy to może wrócić? To już wolę, żeby to zostało. Czy, czy, czy to może wrócić? cztery tysiące tutaj. Bo by się przydało. Okej. Albo jeszcze to wygram. Okej, tutaj czterysta i cyk. Tutaj też. Okej, okej. Okej, tutaj też niech tutaj już coś pójdzie. No. Eee, trzynaście. Kafli może pójść bardziej naprzód. Tutaj nie chcę. Tutaj też. Okej. Dobra, walić aktualnie. Niech ta Słowacja może tutaj to robić ile chce. Ja aktualnie mój największy priorytet to jest po prostu wygonić y, stąd Rosję. Bo Rosja to jest bardzo, bardzo trudna sprawa, bo ona jest ogromna. I po prostu ja chcę mieć z nią pokój na ten czas. Jest takie sytuacje, że po prostu walę ją z moich ziem. Wtedy zaproponuję jej pokój. Więc ten, żeby nie było jakiejś myśli, że ja teraz chcę jej zaproponować pokój. Żebym miała jeszcze moje ziemi, to nie. Nie. Bez przesady. Okej, tutaj też daj trochę. Nie mogę? Aha, nie mogę. No okej, okej. Dobrze idzie. Chyba.
Trudno określić. Okej, dobra. Rosja aktualnie w ogóle nie atakuje. Dobra, pomyłka. Uuu. No to tutaj Rosja raczej zwycięży, ale ja będę iść dalej. Tutaj w sumie pójdzie połowa, tutaj... Nie, w sumie to ja nie chcę pójść. Um, tutaj niech jeszcze trochę na nich pójdzie. Tutaj niech pójdzie druga część trzecia. Tutaj też trochę. No mało mam tych mega punktów. Punkty ruchu. Czy da się jakoś zwiększyć punkty ruchu? Czy nie? Dobra, właśnie. Okej. Słowację trzeba odciąć. Bo najprościej mówiąc, najprościej mówiąc po prostu tak by trzeba ich tam przytrzymać. Niech tam, niech tam zajmują, zajmują na spokojnie. To bardzo nie obchodzi, czy oni to zajmą, czy nie zajmą. Dobra, ja poczekam. Te pięć kafli. Niech tutaj moje... Aha, okej. Jednostki podróżują, więc to... Czy to... Aha. Naprawdę? Ja mam już tego tak mało? Dobra. Odbijam, odbijam. Dobra, teraz trzeba już to kończyć. Z Rosją. Więc no. Chyba już każdy rozumie. Rosja już została wygoniona tak naprawdę. Już tylko trzeba zadbać o to samo z Słowacją. Można przy okazji zniszczyć. No! Naprawdę? Ja myślałem, że... Dobra. Ukraina aktualnie dosłownie walić cię. Aktualnie nawet... Nie, no, wiesz co? Patrz, Ukraina, dam ci te dwie ziemie, które zaatakowałeś. Okej? Okej? A jeżeli nie, to czekaj, czekaj, to już ten. Nie, nie, nie. Ale mniej. Okej, niech to już się wróci trochę. Bo oni to sobie już poradzą.
O Jezu. Mm. Wywalać mi stąd, wywalać. Ah. Co tu się dzieje? Dobra. Weźmy... O, dobra, walić. Niech już tutaj. Pora się już pozbyć tej Rosji. Niech to już wróci. Słowacji też już pora się pozbyć. Okej. Okay. Czy możemy jeszcze jakkolwiek... No. Yy, zwiększyć sobie utrzymanie wojska siedemnaście tysięcy. Hmm. Możemy w sumie trochę odciąć nasze wojsko. A, brak, brak punktów. Dobra, sądzę, że aktualnie będziemy w ogóle sobie usuwać wojska. Ja się nie wiem, no. Żeby po prostu mieć ten... Dopiero po wojnie. Z trzema państwami. Sobie pousuwamy trochę. Dobra, pora to otoczyć. Aha, dobra, fajne otoczenie. Dobra, Warszawa musi być nasza. Tutaj pora się już pozbyć tego. Bo oni się już za bardzo rozpastwiają. Dobra, z Rosją... Czekaj, możemy w sumie już ten... Rozmów pokojowy. No, będzie git. Nie, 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 jest git. I to. Tutaj oni idą.
Okej, a ja wtedy będę mieć to i... No i git. No i co? Dobra. Rozumiem pokojowe z Ukrainą. Nie, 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 nie. Co najwyżej to może być o tak. A ze Słowacją? Się, czy, przepraszam, z Czechami? A Czechy to aktualnie niech się pójdą walić, one tylko tutaj mi przeszkadzają. I co? Rosja sądzę, że się zgodzi, bo będzie miała i tak, i tak więcej. Dobra, już nie będę mówić. Co to jest? Białorusią, ta. A, splądrowane. O! Rozejm z, z Rosją, dobrze. Norwegia? Co chce Norwegia? A jakkolwiek. Czekaj, jak... Dobra, Ukraina jest bardzo niemiła, ludzie nie są porada, mniejsze podatki, zwiększą wydatki na dobra konsumpcję. Dobra. Więc aktualnie pora teraz jeszcze trochę poniszczyć Białoruś. Co to jest? Dobra, to trzeba tak na spokojnie zrobić. Trzeba... Aktualnie Ukraina niech się pastwi. Bo z Ukrainą wiem, że aktualnie nie mam szans, bo muszę zebrać, bo jak widzę, jakimi ona dużymi wojskami atakuje, to, to aktualnie muszę zebrać siłę, żeby w ogóle z nią walczyć. Więc teraz aktualnie trzeba za, zabić moich słabszych wrogów, takich jak Czechy, które nie wiadomo co robią na mojej, we Francji prawie. A właśnie, jeszcze z Belgią. E, z Belgią, a niech ma to jedną prowincję, przecież tak i tak za chwilę nie będzie żyła. Z Czechami się nie będę układać, powiem, że wygram. Ukraina wali. Tylko niech Belgia już ten zaprzestanie. Bo z Białorusią raczej wygram. Jak? Dobra, jest git. Teraz jest już tak, że już to mogę jakkolwiek to ugrać.
Czekaj właśnie, bo ja mam... Ja się mam rozejm jeszcze przez dziesięć tur. Dobra, jest git. E, przejdę sobie tak leciutko przez Ukrainę. Mam nadzieję, że ich to ichkolwiek nie rozzłości. Jak mnie denerwuje. Jakbym miał nieskończoność punktów, to by już to, tego nie było dawno. Okej. Odkuwam się, odkuwam. <clears throat> Dobra, nieważne. E, dobra, niech tutaj już Czechy się zamkną. Się ten rozdział. Czech się zamknie. Okej, cyk, cyk. To już możemy przechodzić do masywnego ataku. A tutaj? No tutaj już w sumie już po części wszystko gra. Bo oni tutaj nie przejdą. Będą od razu, bo jeżeli nawet to przejdą, to będą musieli się, zmie- się zmierzyć z tym. E, tutaj już to nie wchodzi szesnaście tysięcy wojska ponad. I plus jeszcze, no dobra, z, przepraszam, z dwadzieścia sześć tysięcy. Więc sądzę, że już się raczej poddadzą. Dobra, niech Ukraina tam coś tam sobie robi. A i teraz z Czechami naprawdę będę musiał się tak uganiać do końca mojego kraju. Okej, najgłupsze mogę zrobić. Eee, tutaj niech pójdzie trochę, tutaj też niech pójdzie trochę. Tu. Chwilę, nie, ja chcę, żeby tutaj poszło trochę. Tutaj też poszło trochę i żeby tutaj też to poszło trochę. Żeby tutaj też poszło. Pójdzie tu. Nie, niech tutaj już te wszystkie jakieś małe wojska się zbiorą. Proszę mi tak nie dać. Z tego ujdzie trzy tysiące. Myślę, że wyjdzie. Okej. Okay. Dobra. No i... Dobra, już. Z Danią! Co tu Dania ma do rzeczy? Dobra. No, e, ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Już, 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 już. Szu, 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 szu. Już ten spokój. A niech tutaj trochę będzie, niech tutaj też trochę będzie. Niech tutaj...
Tutaj też trochę. Tutaj też, tutaj też, tutaj też, tutaj też. Niech pójdzie też tutaj trochę. Okej, Białoruś jest zajęta już prawie. Ukraina. No Ukraina coś tam, coś tam. Próbuje. Czechy jest git. Okej, dobra, tu ci się już zdziwili zapewne. Hmm. Już naprawdę? Białoruś, Białoruś to, to, coś tam jeszcze próbuje. Ciekawe się, czy z Danią. Czy z Danią? Z Dania? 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 Dobra, jest git. Niech tutaj jeszcze trochę ten. Podskubiemy Czechy. Ale jeszcze o tutaj coś mi nie pasuje. Czemu to jeszcze nie jest nasze? Dobra, Czechy już wiedzą, że są przegrane. Białoruś też wie, że jest przegrana. dziesięć tysięcy wojska, tak. To jest. Dobra, i cyk. To już. Dobra, Ukraina, weź już. Weź już. Białoruś jest nasza. No to jest cztery tysiące, bardzo ładnie, bardzo. Dobra, cyk, cyk. Cyk. Cyk, cyk. I okej. O! Dobra, sytuacja już jest już opanowana. W miarę opanowana. To zapomniałem dodać, przepraszam. Asia, bo przecież Białoruś, dawaj mi tutaj te ich państwo.
Okej, i tutaj jeszcze z Czechami się uporamy do końca. Tutaj jeszcze coś, tutaj jeszcze coś. Dobra, i myślę, że już ta reszta może tutaj wracać na polską granicę. Dobra, ale myślę, że to już było na tyle w dzisiejszym odcinku. Druga część bitwy, znaczy w sumie czwartego rozbroju Polski, yy, będzie w kolejnym odcinku. A tymczasem dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!